Witam Was serdecznie o poranku z nadzieją w sercu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, w głębi mojej rozpaczy zwracam się do Ciebie, źródło wszelkiej nadziei. Kiedy otacza mnie przygnębienie i czuję, że zgubiłam dobrą drogę, pomóż mi odnaleźć promyk nadziei, który może oświetlić moją właściwą ścieżkę. Ty, Panie, jesteś moją nadzieją. Panie, przywróć mi wiarę i nadzieję w lepsze dni, które nadejdą, i przypominaj mi, że zawsze u Twojego boku żadna sytuacja nie jest naprawdę beznadziejna. Ty, Panie, jesteś moją nadzieją. Niech nadzieja będzie zawsze moim stałym towarzyszem, prowadzącym mnie ku lepszej przyszłości. Ty, Panie, jesteś moją nadzieją. Dziękuję, że jesteś światłem, które mnie prowadzi. Dziękuję, że jesteś dla mnie źródłem nadziei i pocieszenia. Ty, Panie, jesteś moją nadzieją. Amen. Niech Pan da wam nadzieję i prowadzi was przez cały dzień w swoim pocieszeniu i miłosierdziu. Dziękuję wszystkim za wspólną modlitwę. Zostawcie proszę komentarz, złóżcie swoje intencje, dołączcie do naszej społeczności w sercu Maryi. Błogosławionego dnia z Maryją w sercu.